To, że należę do fanklubu Karola Wojtyły, już chyba wiecie. Od czasu do czasu staram się tutaj przywoływać różne jego myśli i mam nadzieję, że dzięki temu, co do was mówię, ten jego fanklub się poszerza. W związku z Karolem Wojtyłą zapadła mi w pamięć taka y, bardzo piękna historia, którą się chyba tutaj jeszcze nie dzieliłem, ale przy różnych innych okazjach często ją e, powtarzam. Na franciszkańskim spotkaniu młodych gościł kiedyś Krzysztof Zanussi, znany reżyser, i on opowiadał o swoim spotkaniu ze świeżo upieczonym biskupem Krakowa, Karolem Wojtyłą, na które został zaproszony do rodziców swojego przyjaciela. On był wtedy studentem, młodym człowiekiem i Wojtyła, siedząc razem z nimi, z tymi znajomymi przy stole, zaczął mu zadawać pytania dotyczące tego, czego chciałby w swoim życiu, tego, czego chciałby od swojego życia, co chciałby robić, jakie ma plany. I to, co uderzyło Krzysztofa Zanussiego, to było to, że Karol Wojtyła był chyba pierwszym człowiekiem, który tak naprawdę wsłuchiwał się w jego odpowiedzi, był całkowicie skoncentrowany na nim i na tym, co mówił, że był nim po prostu realnie zainteresowany. Bardzo głęboko w serce i w pamięć zapadła mi właśnie ta y, opowieść. Ale myślę, że jeżeli popatrzymy na swoje mm, wspomnienia czy doświadczenia spotkania z różnymi ludźmi, to tego typu zainteresowanie, czy z tego typu zainteresowaniem spotykamy się raczej rzadko. A pewnie nie będzie i w całej tej kolekcji naszych doświadczeń brakowało po prostu takich momentów, kiedy ktoś działał dokładnie odwrotnie, czyli na przykład wykorzystywał nas po to, żeby móc zaprezentować samego siebie. Zadawał pytania, yy, odpowiedzi interesowały go tylko i wyłącznie pozornie i tak naprawdę oczekiwał na moment, w którym będzie mógł wskoczyć, żeby zacząć opowiadać o sobie. Takich ludzi skoncentrowanych na sobie niestety wokół nas nie brakuje i pewnie możecie takich ludzi również w swoim gdzieś towarzystwie czy środowisku łatwo zauważyć. To doświadczenie tłumaczy mi y, dzisiejszą liturgię słowa. Popatrzcie, na samym początku widzimy Piotra, który stoi przed sądem i musi uzasadniać to, że uzdrowił w imię Jezusa człowieka. I wypowiada takie słowa. Przełożeni ludu i starsi, jeżeli prze- przesłuchujecie nas dzisiaj w sprawie dobrodziejstwa, dzięki któremu chory człowiek uzyskał zdrowie, to niech będzie wiadomo wam wszystkim i całemu ludowi, że w imię Jezusa Chrystusa, Nazarejczyka, którego wy ukrzyżowaliście, a którego Bóg wskrzesił z martwych, że przez Niego ten człowiek stanął przed wami zdrowy.
Przełożeni ludu i starsi. To są ludzie odpowiedzialni za lud. Ludzie, którzy w jakiś sposób są pasterzami tego ludu, moglibyśmy powiedzieć, bo przeżywamy dzisiaj niedzielę Dobrego Pasterza. Czyli jeżeli to są ludzie odpowiedzialni za lud, to byśmy się spodziewali, że będą się przejmować tymi ludźmi. A tymczasem widzimy coś dokładnie odwrotnego. Przełożeni ludu i starsi mają gdzieś tego człowieka, któremu przywrócono zdrowie, któremu Piotr przez modlitwę w imię Jezusa przywrócił zdrowie. Mają to dokładnie gdzieś, lepiej nie mówić gdzie. O wiele bardziej ich interesuje to, że to wszystko nie zgadza się po prostu z systemem, że to stanowi jakiś błąd systemu, że to wydarzyło się poza schematami, którymi, po których poruszali się do tej pory i mają w tym wielki problem. I straszne jest to, że człowiek schodzi tutaj co najmniej na drugi plan, jeśli nie na jakiś dalszy. Jest to w pewien sposób przerażające. Na szczęście o wiele inne nastawienie widzimy w, posta- w postawie Jezusa, dobrego pasterza, bo tak Jezus się nam dzisiaj przedstawia w tej Ewangelii i mówi sam o sobie: ja jestem dobrym pasterzem. I na samym początku tej Ewangelii, można by powiedzieć, zestawia siebie w kontraście do, do najemnika lub do tego, do kogo owce nie należą. Czyli Jezus jest dobrym pasterzem, owce należą do Jezusa, owce są Jego własnością, a po drugiej stronie mamy najemnika, do którego owce nie należą. I jeżeli pojawia się zagrożenie, to najemnik ucieka, dlatego że jest najemnikiem, i tutaj kluczowe wyrażenie, i nie zależy mu na owcach. Jeżeli najemnikowi nie zależy na owcach, a Jezus jest całkowitym przeciwieństwem najemnika, bo owce są jego własnością, to znaczy, że zależy mu na owcach. I moi drodzy, to jest niesamowite przesłanie tej dzisiejszej liturgii słowa, że Bogu zależy na każdym z nas, że Bóg przejmuje się tym, co się z nami dzieje, że Bóg w pewien sposób martwi się o nas, że Bóg się o nas troszczy, że nie jesteśmy Mu obojętni, że Jego serce porusza się na myśl o tym, co się z nami dzieje, bo to, co przeżywamy, jest dla Niego najzwyczajniej w świecie ważne. I niesamowite jest to, że właśnie Jezus, będąc tym dobrym pasterzem, daje swoje życie za owce. A dając swoje życie za owce, mówi nam krótko mówiąc, że uważa nas za ważniejszych od siebie.
Że jest gotów ofiarować swoje własne życie po to, żebyśmy my tego życia nie musieli, nie musieli tracić. I to jest coś, co absolutnie porusza również serce Ojca i jest jak najbardziej zbieżne, zbieżne z sercem Ojca, bo przecież misja zbawienia człowieka, którą realizuje Jezus, to jest tak naprawdę zbawienie, które Bóg chce podarować każdemu człowiekowi. Ale jest napisane w tej dzisiejszej Ewangelii: dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję. Ojciec jest wzruszony miłością, którą Jego Syn okazuje każdemu z nas. Ojciec jest wzruszony tym, jak bardzo Syn nas kocha. I Ojciec się cieszy, że mamy takiego brata jak Jezus, który będąc naszym starszym bratem, kocha nas w taki sposób i przygarnia do swojego serca. I popatrzcie, mówi nam dzisiaj święty Jan właśnie w tym pierwszym liście, który czytamy jako drugie czytanie. Najmilsi, popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. To nie jest tak, że Bóg <laughs> traktuje nas jako, nie wiem, no jakieś przybłędy. Naprawdę jesteśmy Jego dziećmi. Yy, o ile nasze życie mogło powstać przez przypadek z perspektywy naszych rodziców, o tyle przypadkiem z perspektywy Boga nigdy nie jest. Bóg każdego z nas chciał. Tak jak już powiedzieliśmy, na każdym z nas Panu Bogu szalenie zależy i niesamowite jest to, że właśnie kocha nas tak bardzo i tak bardzo się nami przejmuje. I cała ta uwaga, którą Bóg koncentruje na nas, którą możemy poznać dzięki temu, w jaki sposób odnosił się do nas Jezus, jest kamieniem węgielnym, na którym naprawdę można budować swoje życie. Bo jest tutaj właśnie mowa w tym dzisiejszym, w tym dzisiejszym psalmie, że Jezus jest tym kamieniem odrzuconym wprawdzie przez budujących, ale to właśnie On stał się kamieniem węgielnym. I ta stałość, z jaką kocha nas Bóg, stałość, z jaką darzy nas swoją uwagą, jest kamieniem węgielnym, na którym naprawdę mogę oprzeć swoje życie. Ten dzisiejszy psalm jest dosyć realistyczny, bo jest tutaj też napisane, że lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. Dlaczego? Dlatego, że ludzie nie, nie chcą kochać nas w ten sposób. Na ludziach często się zawiedziemy. Ludzie nie mają w sobie takiej siły, żeby kochać nas w taki sposób i trudno z nich uczynić taki kamień węgielny. Ale jest to stałe nastawienie, wieczne nastawienie Boga, żeby nas kochać, wyrażone na samym początku wtedy, kiedy stworzył świat i podtrzymane i kontynuowane wtedy, kiedy Jezus przyszedł po to, żeby nas zbawić. Wieczne nastawienie Boga, żeby nas kochać, które może stanowić fundament mojego życia. I teraz, moi drodzy, o ile mogę się przejechać na ludziach, o tyle jako człowiek wierzący powinienem uczyć się tego, żeby próbować kochać tak, jak kocha Bóg. A da się to zrobić, bo widzieliśmy choćby na tym przykładzie z samego początku, jak potrafił kochać Karol Wojtyła. To była bardzo prosta rzecz, na którą myślę, że stać nie jednego z nas. A jeżeli nas nie stać, to możemy się tego, tego nauczyć. I na pewno nie stać nas na to, żeby kochać tak jak Bóg. Nie mamy fizycznej <laughs> możliwości, żeby kochać wszystkich ludzi w ten sposób, ale mamy również kłopoty z tym, żeby kochać tych, którzy są gdzieś w tym naszym najbliższym środowisku. Ale jeżeli będzie w nas dobra wola, żeby rozwijać się w tym kierunku, to uważam, że nie jest nam wcale daleko do tego, żeby nauczyć się okazywać ludziom miłość i zainteresowanie w taki bardzo, bardzo prosty sposób i już będzie przynajmniej jeden, dwóch, trzech, czy tam iluś ludzi, którzy nie będą musieli rozczarowywać się ym, innymi ludźmi, jeżeli będziemy w stanie w tych prostych spotkaniach z nich okazać im właśnie miłość i, i zainteresowanie, tak jak uczy nas tego właśnie dobry pasterz, ujawniając tym samym serce Ojca, który kocha nas w nieskończony sposób. Chwała Bogu za to. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.